Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam dziesięć ciekawych produktów, które możecie kupić na AliExpress. Linki do każdego z nich znajdziecie w opisie filmu. Przejdźmy więc do pierwszego produktu, jakim jest dozownik ciasta naleśnikowego. Jak się okazuje, przygotowywanie naleśników nie zawsze należy do najłatwiejszych. Zdarza nam się wylać na patelnię zbyt dużą ilość ciasta, czy też niezamierzenie udekorować nim blat i kuchenkę podczas przenoszenia go w chochli. Z pomocą pojawia się dozownik, którego możecie użyć także do ciasta na gofry czy mafiny. Dzięki niemu nalejemy odpowiednią i jednakową ilość ciasta, unikając zabrudzeń w kuchni. Wystarczy nacisnąć jego uchwyt, tym samym zwalniając blokadę umożliwiającą przepływ ciasta. Produkt ten ułatwi Wam pracę w kuchni i oszczędzi czas, który do tej pory poświęcaliście na sprzątanie. Kolejnym przedmiotem, który chciałabym Wam dzisiaj zaprezentować, jest przenośny blender do warzyw i owoców. Dzięki przenośnemu blenderowi możemy delektować się świeżymi, gotowymi do spożycia posiłkami praktycznie w każdym miejscu. Jest on odpowiedni do wszelkiego rodzaju soków, koktajli, smoothie, a nawet przygotowywania pysznych zupek dla najmłodszych czy domowych kosmetyków w postaci odżywczych maseczek. Niewątpliwą zaletą blendera jest fakt, że jest on bardzo lekki i poręczny, a więc bez problemu możemy wrzucić go do plecaka czy torebki. Wystarczy naładować urządzenie przy pomocy kabla U S B, który dostajemy w zestawie, wrzucić nasze ulubione składniki z wodą lub mlekiem i możemy cieszyć się pysznymi koktajlami za sprawą dosłownie jednego przyciśnięcia. Siedzący tryb życia, stres oraz zmiany zachodzące naturalnie wraz z wiekiem powodują, że coraz większa ilość osób skarży się na bóle kości, stawów czy mięśni. Mogą nas one dopaść praktycznie każdą porą roku, dlatego warto sięgać po dostępne metody uśmierzania i zapobiegania tego typu dolegliwościom. Może nam w tym pomóc uniwersalna poduszka masująca z funkcją ogrzewania. Jest przystosowana do masażu wielu partii ciała i pomaga przy dolegliwościach takich jak bóle pleców, bóle karku, skurcze mięśni, a nawet celulit. Poduszka wykonana jest z miękkiej ekoskóry i przyjemnej oddychającej tkaniny siateczkowej. Dzięki kilku głowicom masującym eliminuje bóle, umożliwia relaks po ciężkim dniu i ułatwia regenerację i rozluźnienie napiętych mięśni. Dzięki dwóm rodzajom kabli, które dostajemy w zestawie, poduszki możemy używać dosłownie wszędzie, także podczas jazdy samochodem. Kolejnym gadżetem, o którym opowiem, będzie dająca efekt przepięknej tęczy musująca chmurka do kąpieli, która uczyni każdą kąpiel niezwykle przyjemną i energetyzującą. Wystarczy wyjąć ją z opakowania i umieścić w ciepłej wodzie, by po chwili cieszyć się efektem musującej tęczy, która wydobywa się aż, uwaga, do dwudziestu minut. Poza doznaniami estetycznymi chmurka posiada także szereg prozdrowotnych właściwości, gdyż jest wykonana z naturalnych składników. Regeneruje, nawilża i wygładza skórę, a także uwalnia słodki zapach, który zdecydowanie sprzyja relaksacji i odprężeniu.
Chyba każda kobieta wie, że porządne i dokładne wyczyszczenie pędzli do makijażu to nie lada wyzwanie. Ja osobiście nigdy nie miałam do tego cierpliwości i kończyło się po prostu na wymianie zużytego pędzla na nowy. Nadzieję daje jednak zasilane przy pomocy baterii urządzenie, które pewnie część z Was zdążyła już poznać. Umożliwia ono bardzo dokładne czyszczenie i błyskawiczne suszenie pędzli. Wyposażone jest w osiem uchwytów dopasowanych do różnych kształtów i rozmiarów końcówek pędzli. Po odnalezieniu właściwego umieszczamy pędzel w uchwycie, a drugą jego stronę łączymy z elektryczną szczoteczką. Pędzel wkładamy do pojemniczka z wodą i jednym przyciskiem uruchamiamy urządzenie. Następnie wyciągamy pędzel nad powierzchnię wody i powtarzamy czynność w celu wysuszenia go. W zestawie dostajemy wspomnianą szczotkę elektryczną, naczynko na wodę oraz estetyczny stojak na szczotkę i wymienne uchwyty na końcówki. Otwieranie wina w czasach studenckich było zarówno dla mnie, jak i pewnie wielu osób prawdziwą męką. Na stacji, często bez dostępu do otwieracza, trzeba było uciekać się do naprawdę dziwnych sposobów. Za sprawą tych wspomnień, gdy tylko natrafiłam na elektroniczny otwieracz do wina, nie musiałam długo zastanawiać się nad zakupieniem go. Jest to naprawdę wygodne urządzenie, podświetlane i wyposażone w dwa przyciski. Wystarczy osadzić otwieracz na butelce i naciskając jeden z nich, w łatwy i przyjemny sposób wyciągnąć korek. Następnie wciskając drugi guzik usuwamy korek z urządzenia i możemy cieszyć się napojem. I to wolnym od odpadów po nieudolnych próbach dostania się do niego. Następny gadżet to mini prostownica do włosów, dzięki której możemy zmienić lub poprawić fryzurę w każdym miejscu i o każdym czasie. Urządzenie błyskawicznie się nagrzewa i posiada długi kabel, który zapewnia swobodę w jego użytkowaniu. Producent zapewnia, że prostownica nadaje się do każdego rodzaju włosów i jest bezpieczna dla ich kondycji. Dzięki niewielkim rozmiarom świetnie sprawdzi się w podróży czy też jako stały element wyposażenia damskiej torebki. Kolejnym ciekawym produktem jest typowo kobiecy, wodoodporny smartwatch z przepiękną trójwymiarową tarczą wyglądem przypominającą diament i bransoletą zapinaną na zapięcie magnetyczne. Zegarek ten swoją funkcjonalnością zadziwi nawet najbardziej wymagające użytkowniczki. Co ważne, pasuje zarówno do codziennych, jak i do wieczorowych stylizacji. Oprócz ślicznego wyglądu ma bardzo szeroki wachlarz funkcji znacznie ułatwiających życie. Po sparowaniu z telefonem wyświetla powiadomienia o rozmowach przychodzących oraz wiadomościach i umożliwia odbieranie ich. Wystarczy, że potrząśniemy zegarkiem, a nasz smartfon uruchomi kamerę i zrobi zdjęcie. Ponadto umożliwia całodobowe monitorowanie pulsu, monitorowanie snu oraz śledzenie cyklu menstruacyjnego z przewidywaniem dnia owulacji. Sprawdzi się też podczas treningu za sprawą krokomierza, licznika spalonych kalorii oraz pomiaru przebytego dystansu.
Umożliwia też zlokalizowanie zaginionego telefonu i dba o nasz dobry humor, wysyłając miłe powiadomienia. Co istotne, obsługuje język polski, a za sprawą magnetycznego zapięcia pozwala na łatwe regulowanie bransolety. Kolejny produkt to poręczna alternatywa dla bardzo drogich i skomplikowanych depilatorów laserowych. Ten prosty w obsłudze, profesjonalny depilator zapewnia porównywalny efekt i umożliwia bezpieczne i bezbolesne pozbywanie się włosów, nawet z trudno dostępnych miejsc na skórze. Od razu jednak zaznaczę, że urządzenie to poradzi sobie jedynie z włosami czarnymi i ciemnymi. Nie nadaje się natomiast do włosów w kolorze blond, białym czy siwym. Po włączeniu tego depilatora mamy możliwość wyboru jednej z pięciu dostępnych intensywności jego pracy, w zależności od stopnia wrażliwości naszej skóry. Po każdym strzale lampka kontrolna poinformuje nas, kiedy urządzenie zostanie naładowane i gotowe do ponownego użycia. Zazwyczaj jest to czas od jednej do trzech sekund. Według producenta do całkowitego pozbycia się owłosienia potrzebujemy około ośmiu tygodni. W zestawie dostajemy okulary ochronne i ładowarkę do urządzenia. Ostatnim gadżetem, jaki Wam dziś zaprezentuję, jest na pewno większości znany odkurzacz do zaskórników. Wyposażony jest on w pięć wymiennych końcówek dostosowanych do różnych obszarów skóry twarzy, co umożliwia oczyszczanie nawet w trudno dostępnych miejscach. Możemy ustawić trzy tryby intensywności, zależnie od kondycji naszej skóry i tego, jak bardzo jest ona wrażliwa. Odkurzacz jest ładowany przy pomocy kabla U S B, który dostajemy w zestawie. Według sprzedawcy w sposób bezpieczny oczyszcza twarz, pozostawia skórę gładką, świeżą, promienną i lepiej wchłaniającą kosmetyki. To już wszystkie produkty, które chciałam Wam dzisiaj zaprezentować. Jeżeli wytrwaliście do końca i filmik Wam się spodobał, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Do usłyszenia w kolejnym zestawieniu. Cześć!